Ho, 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 mój aniołku święty, wokół same prezenty. Elfy się uwijają i każdą zabawkę sprawdzają. A ja dziś taki roztargniony, miałem gdzieś tu swój zeszyt schowany, w którym każdy list był zanotowany. I masz ci los, mój aniołku święty, w tym roku chyba nie trafią prezenty do dzieci mych kochanych.
Mam tu worek listów od dzieci, a ty, święty Mikołaju, usiądź sobie, boś pewnie zmęczony. A ja siądę tu, gdzie światło świeci i przeczytam wszystkie ich strony. Och, Mikołaju, tyle tu listów, czasu nie starczy. Dzieci czekają, w oknach już słodycze dla ciebie zostawiają. Poradź, co my zrobimy?
Czekaj, aniele, wiem, nagrodzimy. Zosię, Madzie, Pawła, pamiętam. Tomek chciał rower, a Wojtek...
Nie, tak nie można, bo się pomylimy. Mam pomysł w głowie, damy prezenty za uczynki dobre. Dzieci w Naroku pięknie sprzątają, te w Niewodnikach lekcje odrabiają. Cała Żelazna spać grzecznie chodzi, Dąbrowa i Sokolniki na spacer ze zwierzętami wychodzi. Dzieci w Mechnicach myją ząbki i buzie, te w Chruścinie to nie są łobuzy duże, grzecznie się bawią. Podobno w Prądach innym pomagają, a w Siedliskach o przyrodę dbają. Karczów ładnie maluje i sport uprawia. W Ciepielowicach o kulturę dbają, a w Skarbiszowie park pielęgnują. W Nowej Jamce babciom i dziadkom pomagają, a w Lipowej rodzicom dom sprzątają.
Po uczynkach je poznamy i prezenty wszystkim damy. Ho, ho, ho!